Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Grosar Mistrzowskie Stacje Paliw, dwa B Rally, Team Promotion Marketing i P R Sportowy, portal w w w kropka wyścigi górskie kropka p l.
Tomek, w końcu rundy u Ciebie na Twoim domowym podwórku.
Tak, no cieszę się bardzo, jestem wypoczęty dosyć, bo, bo nie musiałem jechać całą noc, tylko cztery kilometry z domu przyjeżdżam na start, także, także bardzo się cieszę. No przede wszystkim fajnie, że, że coś się dzieje w Trójmieście, że motorsport zawitał chociaż raz w sezonie i, e, e, i bardzo jestem z tego powodu zadowolony.
Tomek, co roku Cię pytam, jak tu startujesz, to Twoja domowa trasa, pewnie jeździsz po niej na co dzień, ale to nie to samo jak jazda w ruchu ulicznym.
Tak, oczywiście to w ruchu ulicznym, zresztą ta trasa jest tak mocno uczęszczana z Sopotu do Gdyni, że, że w ruchu ulicznym można jechać czterdzieści kilometrów na godzinę, jak się jedzie pięćdziesiąt, to jest naprawdę szybko, a jutro będę musiał jechać pewnie powyżej dwustu trochę. E, także to absolutnie nie ma żadnego znaczenia, e, aczkolwiek e, przyznam szczerze, znam tą trasę na pamięć, mógłbym ją przejechać z zamkniętymi oczami, jest to na pewno jakiś handicap.
Tomek, e, twój tato wraca do motorsportu.
No wiesz, twój ostatnio wrócił yy, i się pokazał, to my nie możemy być aż tak mocno gorsi. Zrobiliśmy wszystko, żeby też wystartował.
Fajnie, bo super samochód, historyczny, Tadeusz w historycznym Abarcie.
No, no wiesz, mój ojciec zaczynał yy, Fiatem sto trzydzieści jeden yy, w ogóle motorsport i swoją karierę wyścigową. Yy, I fajnie, że udało mu się zbudować taki samochód. To dziesięć lat pracy yy, kosztuje, z przerwami oczywiście, zbudowanie takiego auta, także yy, fajnie, że to wszystko się udało i że inauguracja jest właśnie tutaj w Sopocie.